Moje przygotowania polegają przede wszystkim na treningach. To jest rzecz oczywista. Ja trenuję według planu treningowego ustalonego przez mojego trenera Radka Paczuskiego. Trenujemy raz albo dwa razy dziennie w zależności od intensywności treningu. Pracujemy przede wszystkim nad wzmocnieniem mojej siły, szybkości, zwinności, żeby energia była cały czas podczas treningu, żeby ta energia nie spadała. No i co? Robimy treningi bokserskie, crossfitowe, stacyjne, ale przede wszystkim robimy dużo sparingów. Trenuję z przeróżnymi zawodniczkami oraz zawodnikami i w zasadzie te treningi lubię najbardziej, żeby właśnie zdobywać doświadczenie w walce z przeciwnikiem. Oprócz treningów mamy dużo przygotowań związanych z tą stroną marketingowo-P R-ową, o czym możecie nie wiedzieć. I są to wyjazdy na przeróżne sesje zdjęciowe, na nagrania oraz wywiady. Pierwszy wyjazd mieliśmy do Poznania, gdzie odbyła się sesja zdjęciowa prezentująca zawodników. I tam też poznałam pierwszy raz ekipę, która okazała się bardzo sympatyczna i profesjonalna. Serdecznie pozdrawiam, bardzo miło mi się z Wami współpracowało. Na tej pierwszej sesji też zobaczyłam pierwszy raz ciuchy, w których będę startować na gali i jestem przeszczęśliwa, że mogę występować w topie, ponieważ lubię prezentować swoje ciało. Drugi wyjazd także mieliśmy do Poznania, gdzie odbyły się nagrania do trailera zwiastującego galę. I bardzo mi się podobała scenografia, ponieważ była ona z lamp neonowych, które świetnie wpisują się w mój wizerunek, który jest właśnie w tych odcieniach. I tam mieliśmy zaprezentować przed kamerą nasze umiejętności, walkę z cieniem, walkę z powietrzem. Bardzo, bardzo mi się podobały te nagrania.
Kolejnym naszym wyzwaniem podczas przygotowań do gali był udział oczywiście w pierwszej konferencji, na którą pojechałam zrobić to, co robię najlepiej, czyli spektakularne show.
Oho, ho, no to rzeczywiście.
Idzie, idzie, idzie. Więc tak, e, ja przyjechałam tutaj zapewne, wiecie, złotą furą i mam także dla Marty złoty pojazd. To jest, y, proszę, balkonik, który będzie mogła użyć po walce. Ciuch, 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 ciuch. To dla ciebie, Marta. No nie spodobało mi się, jak podeszły, ym, jeśli chodzi o takie sportowe zachowanie. Jeśli ktoś sobie kpi ze sportu, dla mnie sport jest bardzo ważny. Ja całe życie coś trenowałam. Więc ja mam duży szacunek do sportowców, do sportu i, yy, no i przede wszystkim do kobiet.
Na początku rozpoczęłaś od takiej wielkiej przemowy, tego się nikt nie spodziewał, w ogóle wzięłaś mikrofon, przejęłaś całkowicie inicjatywę. Tam po, pokryłaś w tym chyba...
Ja lubię dominować, no lubię dominować. Mam taką duszę yy, bardzo dominującą. Zresztą kamera to jest mój żywioł. Ja uwielbiam show, ja uwielbiam robić takie igrzyska. Jestem do tego urodzona, więc no... Dziwię się, że tym zaskoczyłam. A czego wy się spodziewaliście po mnie?
To, to, to cię chciałem zapytać właśnie, bo, bo to jest coś, na co bardzo zwracałaś, zwracałaś uwagę. No przeciwniczka oczywiście nie pozostawała ci dłużna, tam odgryzała się i były tam wyzwiska takie owakie. Ale ty mówisz, że właśnie jakby dla ciebie z jednej strony jest ten aspekt show, bo, bo, bo wchodzisz w tę grę, jakby wchodzisz w tę grę w całości, ale z drugiej strony ważny jest dla ciebie ten aspekt sportowy i rzeczywiście wygrywając, pokonując swoją rywalkę i wygrywając ten pas, chcesz coś udowodnić i chcesz być jakimś takim wzorem do naśladowania, tak rozumiem?
Wiesz co?
Tak górnolotnie brzmi, wiem.
Ja chcę chyba w dużej mierze sobie udowodnić. Ja lubię wyzwania. Uwielbiam wyzwania, uwielbiam takie przygody, więc ja chcę sobie udowodnić, ale nie samą walką, przygotowaniami, tym show, tą otoczką, bo w Fame M M A to o to właśnie chodzi. Nie tylko, yy, prawda, o tą samą walkę, tu chodzi o wszystko, co się dzieje dookoła. I ja...
To musi być widowisko, show.
Tak, to jest show i, i ja to uwielbiam, ja się czuję jak ryba w wodzie. Przygotowania polegają także na wywiadach. Możecie zobaczyć moją rozmowę, którą przeprowadził ze mną Arkadiusz na kanale Fame M M A w Cage'u. Był to live, który trwał ponad godzinę. Poruszyliśmy mnóstwo ciekawych tematów. Zresztą zadawaliście też bardzo fajne pytania, dzięki którym, mam nadzieję, poznaliście mnie lepiej.